Dzień dobry, proszę Państwa. My demonstrujemy przeciwko lewicy, która właśnie odbiera nam prawa obywatelskie. Tak, le... Bo zaraz wyjdziesz. E, lewicy, która po prostu nie mówi o wolności słowa dla tych, którzy są zatrzymywani w szpitalu psychiatrycznym. To jak za komuny co było. Lewico, ty chcesz wolności, a dla nas czy będzie wolność? Ludzie, którzy byli zamykani w psychiatryku, jak Meszko, Brol, Kękuś, którzy przez waszych lewackich psychiatrów zostali zamknięci. Zamykacie, odbieracie, odbieracie nam wolność słowa i wypowiedzi. To jest wasza demokracja. My, mnie i Anona też chcą zamknąć. Czy to jest wasza demokracja? Demokracja, która właśnie doprowadziła do tego, że są zamykani ludzie. Czy w Niemczech tak samo? To jest piekło dla nas. Dla tak zwanych chorych psychicznie. A my nie jesteśmy wariatami chorymi psychicznie. Czy ty, lewico, której się dogadałaś z Kaczyńskim, z tym pisowskim, wręcz można powiedzieć euroentuzjastą, bo się tego boicie nam to powiedzieć. Ja zachęcam, żeby jej nie słuchać, bo ona chce właśnie u, chce nas ubezwłasnowolnić, kryjąc się pod amnestią National czy Fundacji Helsińskiej czy innej. Oni chcą nas niszczyć. Ja oczywiście, ja też, po, jaka to jest hipokryzja, kiedy w czasie, kiedy dawano afery pana Kwaśniewskiego, kiedy oni się nazywają teraz nową lewicą, ale czy ta nowa lewica nie zamykała ludzi? Czy oni tego nie przegłosowali? Czy oni właśnie, czy to oni właśnie tego nie zrobili? Czy to właśnie to wy tego nie zrobiliście? Nie zamykaliście tylu kobiet do psychiatryka. Co miesiąc jedna matka musi być ten yy, wariatkowy.
Słuchaj, mam do ciebie prośbę, jeśli tak ładnie mówisz, stań sobie właśnie tam koło lewicy.
Nie, bo się zarażę. Pan, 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 jak się pan nazywa?
Czym? Ja się nazywam? Ale co, ma Tomek? Ale stań sobie koło lewicy, podyskutuj z nimi i tak będzie najlepiej.
My chcemy tutaj.
Ale daję ci na...
Mam dobry głos.
Daję ci dobrą radę, naprawdę. Ja nie jestem... Nikogo nigdy do niczego nie zmuszam. Jestem katolikiem, ale... Od kat...
Ja jestem prawosławny.
Dobra, nie ma... No mniejsza o to. Jesteśmy wierzącymi, tak? Każdy na swój sposób. Nikt do nikogo niczego nie zmusza. Ale jeśli staniesz koło lewicy, chcę zobaczyć, co oni powiedzą wtedy.
Co my sobie zrobimy spacerek? Robimy sobie spacerek naokoło, dobra?
Hmm?
Dawaj tutaj, tak zrobimy.
Tak w pobliżu, no.
No dobra, to dawaj.
Legalna aborcja bez kompromisów.
Tutaj już. A my chcemy zastanawiać się, dlaczego nie może być, yy, być, yy, być yy, taki, yy, coś takiego, że dobrowolny psychiatryk.
Projekt inicjatywy obywatelskiej, projekt ustawy Lewicy, Strajku Kobiet, Federy. Projekt, który zakłada przyznanie pełni praw kobiet, takiego prawa, jakie mają inne Europejki, jakie mają nasze sąsiadki, Niemki, Czeszki, Słowaczki.
Jak to pani to wytłumaczy? O, pani poseł, dzień dobry. A to pani, a czy pani nie zamykała ludzi? Za czasów komuny? Pani poseł, my chcemy wiedzieć.
Chcemy takich samych praw dla Polek. Prawa do decydowania o swoim ciele, samodzielnie.
A w sprawie psychiatryka, że są Polki są zamykane, też pani chce? No, chcemy wiedzieć.
Wypowiadam się przeciwko artykułowi tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć, dlatego że on po, pogłębia y, restrykcje covidowe.
Jeżeli masz skończone osiemnaście lat, obywatelstwo polskie, walczysz o prawa kobiet, chcesz
Widzieliście tego propsychiatrycznego propaganda? My musimy to powiedzieć to tak, że właśnie jak z ustawą tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć, ile pani zagłosowała za Kaczyńskiego ten?
praw kobiet w Polsce, żeby wreszcie je wywalczyć, żebyśmy miały takie same prawa, jak mają inne Europejki, nasze sąsiadki, Czeszki, Słowaczki, Niemki, jak ostatnio wywalczyły Meksykanki, a później także niedawno Argentyńki.
Niemcy to już, to już upadają. Niech pani tam jedzie.
Chcemy pełni praw kobiet w Polsce, chcemy prawa do decydowania o swoim ciele.
No to do Niemiec. A my chcemy też pra- prawo dla kobiet, żeby, żeby też nie były w psychiatryku.
Legalna aborcja bez kompromisów. Poprzyj projekt inicjatywy ustawodawczej komitetu, w którym jest Strajk Kobiet, Federa, Aborcyjny Dream Team, Lewica.
Czy dla mężczyzn, czy dla dzieci.
Przeciwdziałamy tendencji z-, z-, zamykania osób w zakładzie zamkniętym.
No.
Zachęcamy do podpisywania się pod projektem inicjatywy obywatelskiej, projektem ustawy zakładającym legalizację prawa do przerywania ciąży do dwunastego tygodnia jej trwania, jeżeli taką decyzję podejmie kobieta.
A my odchęcamy. Jak, jak ktoś jest dorosły, to oczywiście palić zioło, pić alkohol może. I co, i co każdy może być wariatem?
Ponieważ kobieta decyduje, to kobiety mają prawo do decydowania.
Czy pani chce holokaust dla osób tak zwanych psychicznie chorych?
Tak jak w innych krajach Europy, tak jak w innych krajach świata, tak jak w Niemczech, w Danii, w Holandii, we Francji, w Czechach, na Słowacji.
Czy każda psychi- tak zwana psychicznie chora może dokonać? Bo jestem wariatem. Można łatwo to mówić. To niech pani powie o tych kobietach, które są zamykane. O tej matce z dzieckiem. Wy wstydu nie macie. To jest antykobiece myślenie, pani.
Legalna aborcja bez kompromisów to projekt ustawy przygotowywany, przygotowany wspólnie przez Strajk Kobiet, Federę,
No i tak.
Czekaj, a teraz...
Aborcyjny Dream Team oraz Klub Parlamentarny
Uuuu!
Będę miał nap-, naprawi-, naprawiany będę na przychodni.
Lewicy. Projekt zakładający przyznanie kobietom pełni praw, pełni praw reprodukcyjnych.
A my chcemy właśnie zapytać się, czy, czy kobiety też y, mogą podejmować decyzję, czy są w psychiatryku, czy chcą być w psychiatryku, czy nie.
Zachęcamy do podpisywania się pod obywatelskim projektem ustawy mówiącej o prawach kobiet, ustawy legalizującej prawo do przerywania ciąży do dwunastego tygodnia jej trwania, jeżeli taką decyzję podejmie kobieta.
Ale my chcemy wiedzieć, pani poseł. Wy jesteście winni, ci, którzy się podpisujecie, jesteście tak samo winni cierpieniu kobiet tych w psychuszce.
Takiego prawa, jakie wywalczyły ostatnio Meksykanki, chwilę wcześniej Argentynki, jakie mają inne Europejki, mają Czeszki, mają Słowaczki, Francuzki, Dunki, Holenderki.
Jesteście jak Adolf Hitler i Józef Stalin, a nawet Adolf Hitler.
To jest tak zwana Big Pharma.
Polki także zasługują na pełnię praw kobiet.
Może pani poseł zapłaciła Big Pharma.
Przypisywanie,
Powiedzmy sobie, niech pani
przypisywanie,
Zachęcamy do podpisywania się pod obywatelskim projektem inicjatywy ustawodawczej
powie, co ma pani wspólnego z Kara Kaczyńskim.
przypisywanie na y, masową skalę
Aborcja bez kompromisów.
Proszę
środków jak
Prawa, który zakłada legalizację prawa do przerywania ciąży do dwunastego tygodnia.
powiedzieć o romansie z Karakanem i z panem Sasinem. Pani poseł mówi o Niemczech, ale tam w Niemczech jest tego więcej zamykania.
ze środków.
I biją, i biją tam kobiety, jak tam kobiety w Polsce zamykanie, zamykane w psychiatryku. Matki, kobiety, nasze dziewczyny, robią z nich wariatki.
COVID jest po to, żeby z ludzi robić y, wariatów. Teraz wchodzi artykuł tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć, w którym jest o tym mowa, że osoba stwarzająca y, zagrożenie może zostać poddana dozorowi w zakładzie zamkniętym.
No i właśnie, te matki z dzieckiem, tak samo kobiety. Kurde, już się pani poseł chyba nas boi. Dobra, przemaszerujemy jeszcze.
Czekaj jeszcze.
No. I przeciwko tęczowym.
Ja wyrażam aprobatę dla przeciwieństwa wobec aborcji, dlatego że e, nie można decydować o czy, czyimś życiu, należy stosować środki prewencji.
Należy po prostu robić to tak, żeby nie zajść w ciążę.
Zachęcamy do składania podpisów pod obywatelskim projektem e, ustawy Legalna aborcja bez kompromisów.
Bo to, bo pani po prostu chce zabijać tak zwanych chorych psychicznie.
Projektu ustawy przygotowanego wspólnie przez P D R przez Strajk Kobiet oraz Koalicyjny Klub Parlamentarny Lewicy.
Jak te cztery. A mam pomysł na nazwę pani, pani nowej.
Prawo do decydowania o własnym ciele, prawo do przerwania ciąży do dwunastego tygodnia trwania i prawo na przywilej odpowiednie, odpowiedniej żeby Polki miały takie same prawa jak inne Europejki, jak mają nasze sąsiadki, Czeszki, Słowaczki, Niemki, jak niedawno wywalczyły Argentynki, a także ostatnio Meksyk.
Pani nowe, pani nowe, panie! Mam pomysł dla pani nowej organizacji, nazywa się T cztery. A kto zagłosował za, za funduszem unijnym z Kaczyńskim? Pani przecież! Przez to umrzemy z głodu przez taki fundusz.
Polki też mogą. Polki zasługują na takie same prawa.
Tak, zasługujecie na prawo, y, zasługujecie właśnie na takie prawo bicie po twarzy według pani posełanki. Takie same prawa. W kartelach mordują kobiety, ona mówi o takich samych prawach.
Zbieramy podpisy pod projektem obywatelskim projektem ustawy wspólnie napisanej ze Strajkiem Kobiet, P D R Klubem Lewicy.
Proszę pani, niech pani, niech pani powie o kobietach, które są zamykane w psychiatryku.
Legalna aborcja bez kompromisów.
A ja mam, kom- a ja mam bardzo dobry kompromis.
Która przyznaje wszystkim kobietom w Polsce taką, taką pełni praw, jakie mają nasze sąsiadki, Niemki, Czeszki, Słowaczki, jakie bez konieczności konsultacji z księżem czy z kimś innym, bo to kobieta decyduje.
Żeby, żeby, pani, żeby pani się uciszyła, my będziemy manifestować. To jest kompromis. Dlaczego ludzie są zamykani w psychiatryku? Dlaczego właśnie osoby, dlaczego pani nie walczy o te osoby, które są, te matki z dzieckiem, te kobiety? Więc niech teraz pani poseł powie, co z tymi kobietami, które są zamykane w psychiatryku. Za nic. Niech, niech pani powie, co, co z tymi kobietami, które są zamykane w psychiatryku, które są po prostu wręcz tam molestowane.
Legalna aborcja bez kompromisów. Prawo do decydowania o swoim ciele, takie jakie mają inne Europejki, jakie wywalczyły ostatnio
Pani poseł nie
Maltretowane.
Meksykanki, wcześniej także Argentynki oraz Islandki.
chce, pani poseł nie chce tego mówić. Co z ich wyborem? Czy chcą być w psychiatryku, czy nie? Powiesz, dobra?
Jeżeli taką decyzję podejmie kobieta,
Dasz mi pięć minut? Pięć minut.
Minutę.
takiego prawa, jakie mają inne Europejki, jakie mają Niemki, jakie mają Czeszki.
Pięć. To niech pani powie, dlaczego Czeszki są zamykane. Niemki, e, Argentyńki. No to niech pani powie o, ty, o, tych, o tych Czeszkach, Niemkach, Francuzkach, Argentynkach, yy, Meksykankach, które są zamykane w psychiatryku. Czy one mają wybór, żeby być, czy nie być? Jak z ich wyborem? No na razie nie mają tutaj żadnego wyboru. A te osoby, które się podpisują, właśnie do tego dążą.
A oni dążą jeszcze do tego, że będzie obowiązkowa kastracja, jak nie pomoże.
Właśnie chcą nam jeszcze... No i kastrację jeszcze chcą nam. Już pan powiedział. Jakąś się mało ludzi teraz podpisuje. Uuu. Miłego dnia życzę panu. A będzie pan na YouTubie jakby co.
Dobrze.
<laughs> Dobra, tam pobawimy się. No to jak, wracamy zaraz. Widzisz, ile mamy tutaj ludzi, którzy są zgromadzeni? To jest spontaniczna demonstracja.
Narodowa Antypsychiatria.
Tak.
Jest taka strona, czy jak?
No może mamy stronę, niech pan nap- napisze.
Na Facebooku czy na Instagramie?
No na tym, na YouTubie. A jeżeli pan chce, Facebook już nie, bo blokuje.
Mogę zrobić fotkę?
Oczywiście.
To w ogóle o czym to jest?
Żeby nie, nas nie, żeby nie zamykać ludzi do wariatkowo.
Nie, w ogóle co to za jest?
Żeby ludzi nie zamykać do wariat...
Żeby nie truli ludzi, no.
A, no, to nie jest.
No, żeby nie...
Ale żeby kto ten, co? Jak?
Big Pharma.
Psychiatrzy.
A psychiatrzy, a to to tak.
Koncerny farmaceutyczne.
A żeby nie, zam nie zamykali do psychiatryka antyszczepionkowców, kurwa, na jesieni.
Że ten, że zamykają do, do psychiatryka i tak.
No, też.
No tak, to też, to też.
To będzie, kurwa, niedługo.
Tak, i, i zamykają zawsze za przyczyn politycznych Meszko, Brola, Kękusia.
No, no. No to dobre jest. A to jest tylko na YouTubie, nie, nie macie na Facebooka ani ten Instagram.
No. Wiesz co, zabanowali nas na Facebooka.
Co, wyjebali was? Zuckerberg?
Tak.
Skurwy jebany Żyd. Mason, nie?
No.
Dobra, miłego.
Miłego. Trzymaj się.
Go.
Dobra. Dawaj, że mam pomysła.
Spokojnie, widzisz, ludzie są...
Idziemy na dół zaraz.
Ludzie są zainteresowani, wyrażają aprobatę, jak widzisz, jest dobrze. No.
Dzień dobry, I'm home! Witamy. Niech pani poseł powie o tym, jak są kobiety wsadzane do psychiatryka, matki z dziećmi. Osoby, które, które po prostu, które po prostu się nie zgadzają z rządem. To przecież to pani to przegłosowała e, ten e, e, fundusz odbudowy. Ile dziewczyn jest w psychiatryku, a pani o tym powie? To jest prawdziwe piekło kobiet. To jest wasza demokracja. Proszę państwa, doprowadziliście do prawdziwego piekła kobiet. Są wsadzane kobiety do psychiatryka. I doprowadziło do wielu śmierci, kontuzji i molestowań seksualnych. Niech pani to powie. Jaki pani niewstyd jest. Dzień dobry. Niech pani powie o tym, jakie jest prawdziwe piekło kobiet.
Niedostępne są również środki. Dwuetylothiobenzimidazol, pramiracetam, dosulepina została wycofana,
Niech pani powie o tym, co się stało.
Lyrica.
Ile kobiet jest zamykanych, jak matka z dzieckiem jest zamykana w psychiatryku.